Wypisz współczynniki wielomianu i podaj jego stopień. I tak. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Więc lecimy pierwszy. E, patrzymy. Oj. Bez równa się. Co tu mamy? Najwyższa potęga jest piąta, tak? Współczynniki wielomianu to są te wszystkie liczby, które stoją. Piszę A pięć, bo on A pięć dlaczego? Bo stoi przy x do piątej. Mamy co? A cztery, A trzy, A dwa, A jeden, A zero. Zawsze tak to robię. Czyli przy x do potęgi piątej co stoi? Siódemka, no nie? Tu stoi minus dwa, tu stoi jedna trzecia, tu widzisz? Tu stoją trzy drugie, tu minus trzynaście, a tu pierwiastek z dwa. Drugi przykład. Patrzę, mam x do siódmej, czyli mam A siedem równa się A sześć, A pięć, A cztery, A trzy, A dwa, A jeden, A. I tak, przy siódmej stoi minus trzy, a sześć nie mam, czyli zero. Nie mam szóstej potęgi, piątej też, czwartej też, trzeciej też, drugiej też, mam pierwszą. Tu stoi jeden i nie mam wyrazu wolnego. Tak, tak to robimy. Jak czegoś nie masz, to piszesz zero. No i tutaj jest, yy, a jeszcze stopnie to za chwilkę będziemy podawać. Yy, to tu mamy, mamy tylko A zero równe dwa, bo mamy potęgę zerową x. cztery. Yy, mamy A jeden i A zero. I tu jest minus dwa i jeden. No i teraz stopień. Stopień wielomianu to jest pięć. Stopień wielomianu tu będzie siedem. Stopień wielomianu zerowy. Stopień wielomianu stopnia pierwszego, tak? Co to był stopień wielomianu? Patrzymy na najwyższą potęgę x. Tyle. Jak masz jakiekolwiek pytania, pytaj. Yy, daj znać, czy film dla Ciebie się, Tobie się przydał. Yy, jak się przydał, to możesz komuś tylko polecić. I jak jeszcze nie subujesz, to daj suba. Pa.